Siemano moi drodzy, witam was serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj nietypowa sprawa, dlatego że sprawdzam dla was, jak wyglądają zakupy z Facebooka. I żeby była jasność, to oczywiście nie jest tak, że ja szukam samych ludzi, którzy oszukują. Po prostu wybieram jak najlepsze oferty, moim oczywiście zdaniem. Za te trzy boksy zapłaciliśmy tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt złotych. Generalnie dwa duże, chyba po dziewięćset były i ten za trzysta pięćdziesiąt, ale że wziąłem wszystkie, no to dostałem jakiś tam rabat, więc wyszło tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt i teraz nie chcę skłamać, ale chyba tak wyszło, w sensie na pewno zapłaciłem tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt, ale nie wiem, ile kosztowały tak jednostkowo te boksy do końca. Ma być to elektronika, markowa elektronika, e, z nieznanym stanem, czyli A B C. Zobaczymy. Tutaj e, jest to boks średni, więc zacznijmy od średniego, więc zostaw łapkę, subika i dzwonek, jeżeli chcecie więcej materiałów. A więc otwieramy, bo jestem tak e, ciekawy, co tu jest. Czy jest to, <laughs> czy jest to oryginalny box Amazona? No myślę, że z klapkami tak średnio trochę, więc raczej nie jest to oryginalny e, karton Amazona. Miałem zdjęcia od góry tych boksów, więc mniej więcej wiem, co jest. Mają być fajne, markowe produkty. Jeżeli będą działać, będzie dobrze. Jeżeli nie będą, to jesteśmy grubo w plecy. Już widzę jeden plus. Jeden z tych plusów jest to, że mamy karton na wysyłki, ale za takie pieniądze karton to trochę, trochę za hardkorowo, nie? Lecimy z tematem. Moi drodzy, to widziałem od góry właśnie. Są to markowe zwroty, podobno. Słuchajcie, jest zaklejona. Czy oryginalnie? Ciężko mi powiedzieć. Może ktoś to przepakował tylko. Naprawdę nie wiem. Eee, <laughs> to jest boks najmniejszy. Słuchajcie, no. Wygląda to na razie całkiem dobrze. Klawiatura jest. I może od tego zacznijmy, że jest. I oczywiście jest niemiecka, Q R T Z. Czy ona się włącza? Nie wiem. Nie wiem, nie mam pojęcia. Jest to niemiecka klawiatura. Eee, czy jest kabel? Jest. Nawet, słuchajcie, jest. Dobra. Nie wiem, czy jest sprawna. Myślę, że w filmie e, wam to e, wszystko powiem i będziecie już wiedzieli, a w zasadzie już wiecie, czy ona działa. Mm, sprawdzę, ile ona kosztuje, tak naprawdę. No bo może, może jest dobrze, może jest dobrze, może nie jest tak najgorzej, jak myślałem. Wszystkie mm, wyliczenia, które wam teraz podaję, są wyliczeniami e, przykładowymi. No ktoś nawet za dziesięć tysięcy ją wystawił, także jesteśmy do przodu, moi drodzy, wygraliśmy życie, dziesięć koła klawiatura. Oczywiście żartuję. E, realna cena to jest dwieście pięćdziesiąt złotych. pięćset sześćdziesiąt dziewięć jest w Media Expercie. Ale z racji tego, że jest ona, e, że jest ona niemiecka, więc myślę, że te trzy stówy to jest taka realna cena. Słuchajcie, no to wychodziłoby na to, że w sumie jeżeli ona działa, no to boks jest w miarę zwrócony. Lecimy dalej. Klawiatura. Nie no, kurde, słuchaj, jest nowa. Włączy się coś?
Nic. A, bo baterii nie ma. Dobra, wszystko w temacie. Patrząc na moje szczęście, do klawiatur takich właśnie tanich, to raczej to są nowe klawiatury. No pudełko zostawia wiele do życzenia, a to są zwroty, słuchajcie. No jest na pewno Amazon, to już wiemy. Taka klawiatura koło sześćdziesiąt złotych. A czekaj, bo ona ma mieć odbiornik. To jest pytanie za milion. Czy ona ma odbiornik? Co mi z klawiatury, jak nie ma odbiornika? No i słuchajcie, mm, sytuacja standardowa. Odbiornika brak, czyli klawiatura już traci... Czekaj. Coś tu było włożone, czy mi się... Jest! Ktoś, je włoży... Ktoś go włożył do baterii. On ma być tutaj po prostu włożony. Ej, słyszałem tylko, że coś tutaj ten zagęgoliło i jest tutaj włożony. No dobra, czyli teoretycznie odbiornik jest. Czy działa? Nie wiem. Cena K czterysta plus T V, czyli klawiatura do telewizora stricte tworzona. Myślę, że naprawdę fajna sprawa. Sprawdźmy to. Sprawdźmy to. W ogóle widzę tutaj bardzo ciekawą rzecz. K czterysta plus T V. czterdzieści dziewięć, no słuchajcie, sto sześćdziesiąt złotych w Media Expert, ale na Allegro tak od pięćdziesięciu do dziewięćdziesięciu złotych, więc myślę, że te siedem dyszek dostaniemy. Coś pięknego. Alcatel. Nawet go nie sprawdzam, koło stówki, ale powinien być chyba sprawny. No chociaż nie, to nie jest nasz dostawca. <laughs> Musimy to sprawdzić. Ale nie, no jest nowy, zobacz. Jest zapakowany. Więc koło stu złotych on kosztuje, jak dobrze pamiętam, tak mi się wydaje, że koło stówki powinien kosztować, ale jeszcze to sprawdzę. T-Max dziesięć. To są takie wyceny na szybko, ceny chyba mają mało wspólnego, ale koło stówki, tak mi się wydaje. Słuchajcie, Speedphone dwanaście. Stare zwroty. Mam wrażenie, że w ogóle to jest jakiś przeleżały towar, bo tych Speedphone'ów to ja już nie widziałem w palecie od co najmniej półtora roku, więc mam wrażenie, że to jest jakiś taki, wiecie, leżak magazynowy, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. One kosztują dosyć dużo, ale mało kto je kupuje. Kurde. Oczywiście wiadomo, że na samej górze najlepsze produkty. Mm, tutaj widzę, że było grzebane, kochani. Jednak było grzebane. L E D projektor wygląda na nowy, no, co wam powiem. Czy działa? Nie wiem. Ile kosztuje? Pewnie koło stu złotych, nie więcej. Likwidacja. Ja wszystko rozumiem, nie? Huawei FreeBuds cztery. I teraz zobaczcie. Tutaj była naklejka likwidacji, więc ktoś to już otwierał. Więc raczej, raczej towar jest e, przegrzebany. No, nie ma co się oszukiwać. Ktoś to już otwierał. E, pytanie, czy w ogóle będą FreeBudsy cztery, tak jak to powinno tutaj być, czy nie. Jak będą, to wiadomo, że są sprawdzone i nie będą działać. Oczywiście, że są i są uszkodzone. No tak myślałem. Słuchajcie. <laughs> Nie domyka się etui. E, czyli wszystko, wszystko jest e, tak, jak być powinno. Raczej to jest po prostu towar przejrzany i wrzucony tak, albo żeby się zwrócił, e, albo żeby po prostu pozbyć się odpadu, więc mamy przebrany boks, można powiedzieć, bo to wszystko jest pootwierane. Mm, tak to wyglądać nie powinno. Oczywiście J B L też są używane i nic, nic innego. Jedna świeci, druga nie, więc już jest wszystko jasne, e, moi drodzy. Jedna działa, druga nie działa. To już wiemy na pewno, więc to też jest jakby, e, nieklasyfikowane. E, żarówka pewnie będzie może sprawna.
Sprawdźmy to. Tego może nikt nie otwierał, może otwierał, nie wiem. Takich rzeczy mało kto w ogóle sprawdza.
A to jest z drugiej strony.
Proszę. I co? <laughs> Nawet żarówka jest dyntka. Nawet żarówka jest dyntka. No to słuchajcie, boksik na razie wygląda ciekawie. To wiemy, że jest sprawne. Przynajmniej oprócz jednego. Jest to po prostu stos opakowań na płyty, który kosztuje po pięć złotych za sztukę. No myślę, że to jest taki naprawdę sensowna wycena. Czyli są cztery, bo jedna jest połamana, więc prosty temat. dwadzieścia złotych, moi drodzy, dwadzieścia złotych. Co mamy dalej? Radio Budzik Philips. Wszystko jest pootwierane, czyli musiało być posprawdzane, nie wierzę, że nie. Eee, jest. No nie ma nawet jak go sprawdzić. Będziemy go sprawdzać potem, zobaczymy, czy faktycznie funkcjonuje. Na razie jestem nastawiony sceptycznie i może to być wtopa. Słuchajcie, wydałem prawie dwa koła na to, żeby sprawdzić, czy warto. Po prostu, czy warto. Zobaczymy oczywiście, jak to wygląda względem trzech boksów naraz, bo to, to jest najważniejsze. Smart Curtain Switch. Proszę. To zawsze przyjeżdża nowe. Czy tu tym razem też będzie nowe? Tak. No czyli można powiedzieć, że coś jest. Coś będzie raczej działać. One kosztują w granicach stówki za dwie sztuki. Też zależy jaka firma, ale tak mi się wydaje, że tak powinno to być. Toner. Nowy toner do drukarki. E, żeby było ciekawe, nie ma L P N-u, więc raczej jest wyjęty z jakiegoś worka. Używane nakładki na laktator. Proszę, jakie ładne. Cudowne. Także i żeby było ciekawie, to to nawet nie ma L P N-u, więc to jest totalny jakiś wyjęty temat z, z kosza. M jeden Breast Pump, czyli to jest jakaś pompka do piersi chyba w ogóle. To od tego laktatora są nakładki. No raczej tak. Słuchaj, to jest jako, jako nowe. E, tak to wygląda przynajmniej, że to jest nowe. Pytanie, czy jest kompletne, nie wiem. Zobaczymy. Proszę, cztery lampki. E, pytanie, czy świecą. Zaklejone, oczywiście. To są plastikowe lampki, w sensie żarówki, więc raczej nie powinny być pobite, chociaż wiecie, to wszystko jest możliwe. W teorii wyglądają ok. Czy świecą? Podłączymy, sprawdzimy. Mamy tutaj dwa kartoniki jeszcze. Jedno oczywiście z likwidacją. Oczywiście no jest to też jest otwarty, no nie ma co się oszukiwać. J B L jakieś tutaj są, które na bank będą uszkodzone. Na sto procent będą uszkodzone. E, I czy... No tak mi się wydaje, no likwidacja, otwarty karton, no one nie mogą być sprawne raczej. Popatrz, no jak mogą być sprawne, jak one nie mają... Czy to jest jack? Wow, to jest jack. Zwroty elektroniki właśnie w takim stanie przychodziły kiedyś. Czyli tak mocno e, pouszkadzane. E, raczej to jest totalny szrot, jeżeli chodzi o, o temat. No ale dobra, interesują nas bitsy. Moi drodzy, były tutaj u góry bitsy. Bitsy Studio, które są warte, na chwilę obecną to nie mam pojęcia ile, ale dosyć sporo. No i pytanie, czy one będą po prostu sprawne. Jeżeli będą sprawne, to myślę, że ten box był bardzo opłacalny. Jeżeli nie będą sprawne, to raczej jest dyntka. Moi drodzy, otwieramy.
Czy to na pewno są Beatsy? Opakowanie nie, nie z tym logo.
Mm-mm. Ale są.
Są Beatsy, słuchajcie. I są oryginalne, bo są ciężkie. Czy są połamane? Nie są. Mają folię. Jakoś nie wierzę tej folii. No dobra, czekaj. Patrz, też mają. Na ładowarkę. Patrzcie, czy się łączą. Połączyły się raczej.
Jest.
Połączyły się, słuchajcie. Beatsy Studio trzy. Najpierw sprawdzę, ile kosztują, potem sprawdzę, czy działają. Tysiaka. Tysiaka kosztują nowe, słuchajcie, w Media Expert, więc około sześciu siedmiu stów można za nie, można za nie e, zgarnąć. Pytanie, czy grają? Okej, powiedz coś.
Halo, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Jest dobrze. E, teraz pytanie, czy grają. Grają i nawet dobrze. Julia, jakby się, jakby się teraz Julię zobaczyli, w jakim ona jest stanie, to <laughs> takie, o, udało się, grają. Słuchajcie, moi drodzy, mamy Beatsy, które grają. Jestem, powiem szczerze, trochę zszokowany. I to jest wersja na ośmiolecie, czy coś tam Beatsów, czy coś takiego, bo tutaj też jest East zero osiem, czyli to samo, co tutaj jest. East ten years, czyli na dziesięciolecie Beatsów zostały wypuszczone. Oczywiście, zobacz, wersja na dziesięciolecie.
Aha, dobra, to się zgadza.
Słuchajcie. Dobra, no jestem zaskoczony, bo tak. Patrząc na tą cenę, cena boksa to była pięćset złotych. Dobrze mówię? Kurde, nie wiem, pięćset, czterysta, no coś koło tego generalnie ten boks mógł kosztować. Liczmy sobie łącznie. Jeżeli to działa, to jest tysiąc złotych. No może tysiąc nie, ale sześćset.
No, sześćset.
Żarówki ze stówkę, to ze stówkę, coś tam. Powiedzmy szczerze, że sto procent będzie z tego boksa. Tak mam nadzieję. Podliczymy, zobaczymy, moi drodzy. Tym samym, jak chcecie więcej tego typu kontentu i jeszcze mamy te dwa boksy, sprawdzimy, jak one wyglądają, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika i powiedzcie Mugenowi na dole w opisie, że tak, chcemy kolejną część. Tym samym wy już wiecie, czy zarobiliśmy, my jeszcze nie wiemy. A ja się z wami żegnam, moi drodzy. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej. Moi drodzy, pierwszy box wyszedł naprawdę całkiem nieźle, bo ponad dwa tysiące dwieście złotych. Zaraz wam pokażę całą tabelkę. Nastawienie było tragiczne, ale sami widzieliście, jak to wyglądało. Po pierwsze był to box z Facebooka, po drugie wszystkie kartony były otwarte, a tutaj takie małe sprostowanie, bo pani, która nam to sprzedawała, w aukcji napisała, że te boksy są tak jak przyjechały do niej z Amazon, czyli nie były otwierane i mamy gwarancję, że nikt tam nie, nie otwierał tych kartoników. Okazuje się, że no niestety każde z tych pudełek było otwarte i ktoś tam już zajrzał. Co prawda nie wiem, czy coś wyjął, czy nie, bo jakby nie mieliśmy tego specyfikacji, ale no zostały te produkty włożone z powrotem w te same opakowania, co nie zmienia faktu, że te dwa tysiące dwieście złotych robimy na produktach mocno używanych, często z jakimiś wadami, na przykład słuchawki, w których nie domyka się case, i oczywiście je wystawiamy i sprzedajemy za dwieście złotych, ale no mm, Nie wiem, czy też do końca za tyle sprzedamy. Jeżeli ktoś będzie chciał obniżyć cenę, no to pewnie tą cenę też obniżymy, więc odejmijmy sobie na spokojnie te czterysta złotych, co nadal nam daje tysiąc osiemset złotych. I jest to cena i kwota, która praktycznie pokrywa cały zakup, więc naprawdę spoko. Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Pokażę Wam teraz te, te wyliczenia całe. Zobaczcie, tak to wszystko wygląda, jakieś klawiatury, używana, powystawowa i tak dalej. dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem złotych. Tak wygląda cały ten boksik. I co jeszcze chciałbym Wam powiedzieć? Przede wszystkim to, że przeważnie tak bywa, że jak się na coś nastawimy albo zaczniemy to otwierać i patrzymy po prostu, że wygląda to źle, to już jesteśmy zdenerwowani. Najważniejsze jest jednak to, żeby zweryfikować, wystawić, posprawdzać te produkty i je wycenić i dopiero potem wyciągać wnioski. Bo tutaj też złapałem się na tym jak kiedyś, że po prostu te wnioski wyciągnąłem za szybko, bo już podczas otwierania i no i powiem Wam szczerze, że nie wygląda to najgorzej, naprawdę nie wygląda to najgorzej. Wraca mi wiara w ludzi na Facebooku, tylko że no oby wszyscy tacy byli w miarę uczciwi, no bo tutaj mówię, pewne niedociągnięcia były, bo te kartony były pootwierane i co? No i mam nadzieję, że Wy też traficie na jakichś sensownych sprzedawców, a nie na ludzi, którzy Was oszukują. Ale słuchajcie, nie ma co się ekscytować za bardzo, dlatego że to był jeden box. Zobaczymy, co będzie w dwóch kolejnych.